Siemano, z tej strony Neymar Mistrz. Witam was w kolejnym odcinku. Ze mną dzisiaj Kacper. Przywitaj się.
Cześć. Hejo.
Wchodzimy na arenę.
Gdzie jest ten pokój?
Tutaj.
Ślepoty.
Aha, no. Okej, wchodzimy.
Gdzie jesteście?
Już wchodzimy.
Wchodzimy.
Siemano z tej
Siema.
Będziemy się dedać za chwilę. Dobra, ponuś sobie. Albo jedziemy, dedamy się.
Zostaw mnie, nie!
A, jedziemy na niego.
<laughs>
Zobaczymy, czy chociaż raz nas zabierze, ale jakby co, to my mamy od cholerki obrony.
Ale myszka się tnie, jak nagrywasz z Bandicamem. Więc trochę jest
Będzie ciężko.
szumowato.
Ale wiesz, daj mu się trochę, żeby nie było, bo tam będzie 50 do 1.
A. Właśnie tam kasztelka.
Jakby co, to później podamy ci IP do Survivalu Games.
Dobrze.
A gdzie ty jesteś?
Ja się schowam.
To ci nic nie da. O cholera.
Ale się schowało.
Hardcore jakiś.
Weź HP.
Nie, lepiej się zabić, żeby nas nigdy nie zabił.
Menda.
A! Nie umiecie tak pisać.
A wiesz, że nagrywamy?
Wiem. Nie umiecie tak pisać jak ja, nie?
Jak?
Menda.
Mendo.
Tak!
Widzisz, my nie umiemy.
A przetłumaczyć wam, co to znaczy?
Co?
Kurwa,
O ty pedale, ale się zacina myszka naprawdę.
ile ty masz sipy w ogóle?
Wycisz. Trzeba kupić nową. Nie zabijesz nas.
Turbinger.
Nie
Ile masz sipy?
700 i 14 defensyw.
Aha. A to ile będziemy nagrywać?
Nie wiem.
10 minut najwięcej.
Dobra. Czekajcie chwilkę.
No i tak jak do widzów teraz coś powiemy, to widzicie, nagrywamy teraz z nowym kolegą.
Poznaliśmy go dopiero przed chwilą i jest spoko jak na razie.
No, może będziemy też nagrywać często z wami.
Och.
No, jeden filmik.
Z Minecrafta też może nagramy.
No, Minecrafta też, bo gramy w Minecrafta, więc może nagramy dzisiaj jeszcze. A nie, nie dzisiaj.
Coś kiepsko ci idzie.
Ile masz sipy? Ile masz sipy?
700, cholera.
No, a defu?
14.
O Jezu, to dlatego cię tak zabiję. A daj się raz dednąć.
Ile jest?
Raz się tylko zajumałem.
13.
Ale on mi ani razu, ja sam siebie jak już to zajumałem.
Dobra, daj mu się teraz jak to niesiesz flagę.
No dobra. Albo czekaj, zobaczymy, ile ja przeżyję twoich strzałów.
Dobra, po kolei tak wal ze dwa, dobra?
Czekaj, chodź tu. Chodź tu.
Poczekaj, no tak po kolei.
Nie czekaj, nie jeszcze. Chodź tu, chodź tu na środek i strzel we mnie z dwa. Strzelaj.
Tak, ale po kolei. No raz, dwa, trzy.
Ale to jest HZ.
No tak trzy.
I minus 5, nie no. Dobra, teraz ja z ciebie ile przeżyjesz z PG Marka? Raz, dwa,
Raz, dwa. A z bareta ile przeżyjesz?
0. My przeżyjemy jeden z Bareta.
Jeden.
Strzał X. Biorę na niego tu.
Teraz będziemy kampić.
No!
Tak.
No camp.
Kto nagrywać?
My już nagrywamy jest.
Kto nagrywa?
Dlatego się odzywam do naszych widzów kochanych. Kuźwa.
Od kiedy nagrywaliście?
Co za cham.
Od kiedy? Od jakichś 4 zaczęliśmy.
Ale ile filmików prowadziliście?
O, trochę
Już jest 7 albo 8. 8, 8.
więcej. Teraz jak będziemy mieć z tobą jeszcze, to będzie więcej.
To 9, 9.
Ty mieszkasz w Grodzisku?
Nie.
A gdzie?
Ściance.
Gdzie?
Ściance. Koło Poznania.
A. O kurczę, to trochę daleko od nas. Z 350 km.
Gdzie on mieszka?
A my w Grodzisku, w ściance.
Gdzie on mieszka?
Tam koło Poznania.
A.
No.
No.
No też jesteśmy.
W pomarańczu.
Cicho bądź, ja to idę włączyć.
What you mean? Napiszę coś ci pięknego.
No to graj.
Zabiłeś mnie, o ty chamie.
Aha.
Ale ci...
Dostał.
Dostałem, ale ja nie dednę, bo tak mało strzała. Spokojnie jestem.
Komu komórka dzwoni?
O fuck, ktoś dzwoni, a to nic nie odbieramy.
Odbierz.
Klaudiusz, ktoś dzwoni! Sorry widzowie, ale ktoś dzwoni.
No ja. Co oni chcą ode mnie?
Odbierz, ale...
No.
Halo?
Oj, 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 oj. Siemanko, już cię dedam. Haha.
Ile jeszcze minut?
6 minut dopiero nagrywamy i pół.
Za chwilę się pożegnamy.
4. Ja muszę jeszcze być 4 minuty.
Może pójdziemy gdzie indziej?
O której będziecie jutro?
Wcześniej.
Wcześniej, tylko że ja jutro tego od 9 wyjeżdżam na wakacje, więc...
Ja przyjdę do ciebie o 8.
Dobra, 8 może być. Jesteśmy najlepszymi kolegami, więc... A dedno nas.
Debil.
To czekaj, ja jeszcze 4, 3 minuty muszę ten, gdzie na kolację.
Co ty? Chodź, może tu wejdziemy na koridor, taki fajny jest.
Nie, bo tylko do może on, tylko my wejdziemy, a Kacper już nie.
On może?
No właśnie, że nie.
Gdzie?
3 i 2 na 6.
Gdzie?
Aha, to może chodź do takiego fajnego kanionu tutaj. Będziemy mieć razem sojusz, co?
Do kanionu, do leveli.
No buyers, o. No, no, no buyers.
No. My...
Do którego levelu? Aha.
Do którego to?
No bujer, to no takiej
No buyers, takie B, O, U, E.
no nazwa.
Ja tam!
Nazwa to jest kanion.
Jestem.
Tak? Dobra, jakby co, to jesteśmy razem.
Ale gdyby coś we mnie nie strzelaj.
O, to jest on. Nasz!
A który ty jesteś?
No, Neymar!
Ja jestem Neymar! A to nie był on, to nie był on.
Nie. Ale ten drugi. Gdzie jest?
Tu tak dużo... O, jest tutaj! Jest ten pan Śmietanka.
Widzę cię!
Na górę chodźcie.
A ja jestem ten... Ja jestem Neymar.
Ty jesteś jakim?
Ja... Pani Śmietanka.
No to nie zabijaj pana Śmietanki.
No i mamy sojusz.
Uka. Który to jest ten z naszych jest?
Help me. Chodź tu na ten kanion tu. Chodź tu mnie widzisz.
No pukam ich tam tutaj. Albo lepiej nie, bo jeszcze zabijesz.
O, jestem.
Kacper, please, 10 kilo. Haha, wziął go dukę.
A wy. Chciałbyś. Chciałbyś, hamu.
Pan Śmietanka to był.
Nie, ja go nie zajmowałem.
No to był pan Śmietanka.
Ja ci coś napisać wrednego.
A ja nie. Jak ja go nie zajmowałem.
Zajmowałeś.
Nie. To był ktoś.
O dobrze, jeszcze minutkę i będziemy się żegnać, nie?
Ktoś. No. Nam, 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 nam. Ale tu będzie ładnie.
Od ilu grasz w TP4?
Ojej, od miesiąca? Nie, 3 tygodnie. A co?
O, to dobrze jesteś. Taki.
Dobry jesteś.
No, taki sobie. Może być.
A wy ile?
Będziesz naszym spoko.
Ziomkiem do nagrywania.
A wy ile?
My, nie wiem, 4 miesiące. No ale pa ile my ma...
Dobra.
To jest pan! Nie myślałem, że to jest.
Chodźcie tu do mnie, na górę. Musimy się żegnać już.
No, musimy się żegnać.
Gdzie?
No tutaj, chodźcie.
Po prawej czy po lewej?
Prawej, ktoś idzie do mnie. Kto to?
Ja.
Ej!
To nie... To jakiś inny gościu i cię rypnął, wiem. To pukam tam. Albo nie, tam jest pan Śmietanka.
Chodź tu, śmietanka.
Idę!
Śmietankowy księżyc.
Dalej już kończę.
O!
Dobra, dobra, my tu będziemy kończyć.
To na razie.